I powitał nas kolejny dzień na Islandii. Wczorajsze miejsce, w którym byliśmy wieczorem, czyli te kolorowe góry, serdecznie polecamy. Gorące źródła, w których się kąpaliśmy tam, zdecydowanie lepsze od Hot River, w którym byliśmy, nawet lepsze od Secret Lagoon, za które płaciliśmy prawie sto złotych. Po prostu cudowne miejsce. Jeśli macie możliwość dotrzeć tam trochę w głąb wyspy, macie auto z napędem na cztery koła i macie troszeczkę czasu, jak najbardziej polecamy, bo uważamy, że to była jedna z najlepszych decyzji naszego wyjazdu, żeby pojechać właśnie tam. Szukaliśmy noclegu na dziko, gdzieś przy drogach, w trawach, wśród skał, ale niestety nie udało nam się znaleźć niczego, co by było hmm, no po prostu odpowiednie, gdzie moglibyśmy się na, na spokojnie rozbić. W większości parkingów są zakazy biwakowania, a jak znaleźliśmy jakieś miejsce, to zastanawialiśmy się, czy w sumie rozbijać się, bo może tam jest ten mech, który zdeptamy, a, a wiadomo, nie można tego robić. Więc ostatecznie pojechaliśmy na kemping, na którym spędziliśmy e, dwa dni na początku wyjazdu. Troszeczkę późno przyjechaliśmy, bo znowu koło drugiej w nocy, tak jak wczoraj, e, więc jesteśmy dosyć zmęczeni. Natomiast e, na pewno nie żałujemy tego, gdzie wczoraj byliśmy. Zapadła decyzja, że jedziemy do tego Thingvellir, a po drodze zatrzymaliśmy się na budkę z hot dogami. Zjemy w końcu coś e, takiego zrobionego nie przez nas na kuchence, tylko coś ugotowanego przez Islandczyków. Najtańsza wersja hot doga wygląda tak, za pięćset koron, bez szału. Zobaczymy, jak będą te droższe wersje, bo tutaj inni sobie wzięli jakieś wymyślne.
Fancy version. No cóż.
A tu wersja hot doga, jaka?
Uuu.
Doritos?
Doritos, tak.
Doritos z zapieczonym serem i pękniętą parówą.
Selfie z hot dogiem.
Ela, uśmiech. Arek!
Thingvellir jest jedynym miejscem na Islandii wpisanym na listę UNESCO oraz jedną z trzech atrakcji w tak zwanym Złotym Kręgu wraz z wodospadem Gullfoss oraz gejzirem, które już Wam pokazywaliśmy we wcześniejszych dniach. Zajmie troszeczkę więcej czasu, więc woleliśmy przeznaczyć je na osobny dzień. Poza aspektami naturalnymi, Thingvellir ma również bardzo ważne znaczenie historyczne, ponieważ to tutaj został wybrany pierwszy na świecie demokratyczny parlament. Miało to miejsce w dziewięćset trzydziestym roku.
Spotkaliśmy pstrąga.
Błękitnego.
Się pstrąga. Je, je, je.
To jest pstrąg tęczowy. Dojechaliśmy na miejscówkę o nazwie Lava Rock Pool. Jest to taki niewielki zbiornik wodny przy wybrzeżu. A tą miejscówkę wyczailiśmy w ogóle na Instagramie, nie mieliśmy jej też w planach. Zobaczymy, czy woda jest ciepła, czy da się tam wykąpać, czy jechaliśmy tutaj po prostu tylko to zobaczyć i wrócimy. Tak to się prezentuje, więc pewnie to jest woda po prostu z oceanu, ale ktoś się poświęci i będzie się kąpał.
Czemu tak na mnie kierujesz?
Maciek!
<laughs> Bo ja już wiem, bo ja już wiem, kto to może być.
Zaraz będzie wyliczone.
To jest ta miejscówka, ale chyba będzie tam bardzo zimna woda.
Nie wiem, po co to chyba.
Z kąpania się tutaj nici, ale chociaż spróbuję dronem polatać, coś ponagrywać i wracamy do Rejkiawiku. Idziemy na wieczorny spacerek po Rejkiawiku.
Idziemy na hyt.
Co to jest hyt?
Daddy, a ja też.
Hyt?
No?
Czyli jak idziesz, no nie wiem, jak to opisać. Czyli jak, no właśnie idziesz tak yy, i że możesz kogoś znaleźć jakiegoś takiego <laughs> potencjalnego.
<laughs> Aha, no.
Ja już...
Ale ja już mam!
A to się nie mówi, że...
A ja przed sobą widzę już trzy
<laughs>
Moja babcia tak mówi. Iść, idziesz, idziesz na hyt?
Babcia idzie na hyt?
Poczekajcie, wpiszę to w neta.
blondynki zdrowe.
No podryw, podryw po prostu.
Wiadomo.
E, uwaga, słownik slangu miejskiego.
Podryw to jest hyt.
Idziemy dziś na hyt. Proste, a gdzie? Dawaj do parku, spoczko, hyt. Podryw.
Na miejsca. Gotów. Start! Dobrze ci, Dziarek, dawaj, dawaj! Woohoo!
I dotarliśmy do ostatniego dnia naszej podróży, który poświęcamy na zwiedzanie stolicy miasta, czyli Rejkiawiku. Jeśli chodzi o Reykjavik, to całą aglomerację tego miasta zamieszkuje dwie trzecie ludności Islandii, więc większość osób po prostu zamieszkujących Islandię znajduje się w tej okolicy. Pozostałe tereny są bardzo dzikie, zdarzają się jakieś pomniejsze wioski, ale chyba takie drugie co do wielkości miasto liczy około trzydziestu tysięcy mieszkańców, więc tak naprawdę wszyscy mieszkają w Rejkiawiku i okolicach. Centrum Rejkiawiku, w przeciwieństwie do jego obrzeży, jest bardzo kolorowym miejscem. Mnóstwo tutaj takich właśnie różnokolorowych domków, restauracji. Fajnie to wszystko wygląda, fajnie to wszystko się komponuje. Dodatkowo murale, graffiti, rysunki na ulicach. Czuć, że tutaj po prostu to miasto tętni życiem. Znajdujemy się pod kościołem Hallgrímura. Jest to drugi najwyższy budynek na Islandii. Mierzy siedemdziesiąt cztery i pół metra i jest stylizowany właśnie na te bazaltowe skały, które występują między innymi na czarnej plaży Reynisfjara, na której byliśmy. Z daleka trochę przypomina wyglądem rakietę. Podobno można wejść tam na wieżę, z której jest dobry widok na panoramę miasta. Koszt wejścia na wieżę kościoła to tysiąc koron. My nie skorzystamy, trochę nam szkoda tysiąca koron, bo można oglądać panoramę miasta z innych punktów, które są w zupełności darmowe. Natomiast jeśli komuś to pasuje, może będzie fajnie.
Chcielibyśmy bardzo polecić miejscówkę, y, która się nazywa następująco. Są bardzo dobre cynamonki. Ja tą cynamonkę wzięłam z polecenia na Instagramie i mogę potwierdzić, że jest jakby mega super. Taka bardzo mięciutka i ma bardzo dużo y, cynamonu i taką posypkę tutaj. Y, Arek miał croissanta. I mamy jeszcze jedną rzecz jakąś tam. Z tysiąc pięćset za trzy rzeczy. Czyli średnio
Od, od zera do dziesięciu.
dziesięć.
I to by było na tyle. Zmierzamy powoli na lotnisko i kończymy naszą wycieczkę. Dzięki za oglądanie. E, za chwilę jeszcze pokażę Wam podsumowanie, jak to wyglądało z kosztami podróży. Jeśli chodzi o wydatki, cały wyjazd na osobę wyniósł mniej więcej dwa tysiące pięćset złotych. Zacznijmy może od lotów. Loty kosztowały troszkę powyżej czterystu złotych, jednak jest to tylko dziesięciokilowy bagaż, który możemy zabrać ze sobą na pokład. My musieliśmy dokupić jeszcze taki duży trzydziestodwukilogramowy bagaż, do którego zapakowaliśmy po prostu nasze namioty, śpiwory, karimaty i jakieś tam wspólne sprzęty. Więc jeżeli jedziecie taką ekipą i będziecie spać w namiotach, z pewnością będziecie musieli dokupić sobie większy bagaż, no bo do samolotu nie zabierzecie się z całym tym sprzętem.
Ponadto część z nas kupiła sobie jeszcze dodatkowe walizki, takie podręczne, do których pakowała albo to ciuchy, albo dodatkowe jedzenie, które na miejscu jest drogie, więc w przybliżeniu za mój lot zapłaciłem osiemset złotych, bo wziąłem ten dodatkowy bagaż dla siebie, plus zrzuta na ten jeden duży trzydziestodwukilogramowy bagaż. Jeśli chodzi o kolejne koszta, to trzeba policzyć wynajęcie samochodu. My zapłaciliśmy za samochód cztery tysiące złotych łącznie. Jest to bardzo niska cena jak na tamte warunki, bo naprawdę przeglądaliśmy różne strony i ta oferta była najkorzystniejsza ze wszystkich, więc na osobę wychodzi to około osiemset złotych za tydzień. Pozostałe koszta to noclegi. Jeśli chodzi o noclegi, wyszło nam to średnio pięćdziesiąt złotych za noc. Spaliśmy tam siedem nocy, więc trzeba policzyć trzysta pięćdziesiąt złotych za nocleg. I tutaj liczymy tylko i wyłącznie pola kempingowe, na których spaliśmy. Nie korzystaliśmy z innych form noclegu. Do tego dochodzi koszt paliwa oraz jedzenia. Nie wiemy, ile dokładnie poszło na paliwo, ile poszło na jedzenie, ale suma łączna tych kosztów pojawia się u Was na ekranie. Z jedzeniem robiliśmy tak, że kupowaliśmy większe zakupy na wszystkich i gotowaliśmy wspólne posiłki. W ten sposób wyszło to na pewno taniej, niż gdybyśmy się stołowali gdzieś na mieście lub każdy gotował dla siebie. Natomiast paliwo y, jest drogie, ale patrząc na ceny w Polsce, które teraz obowiązują, nie wiem, czy jest jakaś duża różnica, szczerze mówiąc, w tych kosztach, szczególnie, że były rozłożone na pięć osób. Jeśli chodzi o to, co udało nam się zobaczyć i czy jestem zadowolony z tego, co zwiedziliśmy, to jak najbardziej tak. Chodziły słuchy, że w tydzień da się okrążyć całą wyspę i zobaczyć dosłownie wszystko. Ale wątpię, żeby tak było, bo naprawdę tam jest tyle rzeczy do robienia, tyle różnych ciekawych miejsc, nawet nieznanych turystom, że tydzień na Islandii to nie jest wystarczająco, żeby zobaczyć wszystko. Nie można tak mówić. Gdybym mógł, zostałbym tam dłużej. Na pewno mam jeszcze tam sporą część Islandii do zobaczenia, więc chciałbym kiedyś się wybrać po raz kolejny. Reasumując, wyjazd moim zdaniem był bardzo udany. W tej krótkiej serii vlogów przedstawiłem Wam Islandię ze swojej perspektywy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczymy się w kolejnych tego typu filmach w przyszłości. A teraz już się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach. Siemanero!